Serdecznie Państwa witam. Dzisiaj jest 23 luty, gdy nasi rolnicy protestują na ścianie wschodniej, domagając się o światowe standardy w handlu międzynarodowym, to ja tu będę kontrolował swoje rodziny w trzecim dniu po podaniu syropu, czy syrop wzięły. To są takie małe dawki, które mają za zadanie jakby rozpoznanie w boju, czy pszczoły są mobilne i czy pobiorą syrop. Dzisiaj jest trzeci dzień. Wczoraj na drugi dzień ta rodzina syropu nie wzięła, więc wyjąłem pajączka i podłożyłem syrop. Podałem ponownie ten syrop i zobaczymy, czy pajączek zrobił tą różnicę, że syrop pszczółki wzięły. Proszę Państwa, wyjąłem pajączek, ale pszczółki i tak tego syropku nie wzięły. I tak pszczółki tego syropku nie wzięły. To znaczy, że czy jest pajączek, czy nie, przy standardowych zakrętkach na słoiki nie ma wpływu na to, czy pszczoły zainteresują się syropem, czy nie. Tu jeszcze mi zostało dwie rodziny. Też je sprawdzimy, czy wzięły syrop, czy nie. No w sumie cztery rodziny w mojej pasiece mi nie ruszyło tego syropu. Proszę Państwa, teraz nadchodzi ciepło już na 16 stopni Celsjusza. No i wtedy będę mógł swoje rodziny wszystkie przeglądnąć. I teraz mam pytanie. Będę musiał usuwać ramki wyjedzone. Ale jak ja zauważyłem, to ramki wyjedzone są z zapasów cukru, ale tam jest pyłek. No i co mam zrobić? Czy te ramki z pyłkiem zostawić, zwiększając kubaturę gniazda, czy zostawić? Ja raczej bym to zostawił. No sam nie wiem, co robić. Kładąc ramki na górę, no to oziębiam to gniazdo, a teraz będzie okres, gdzie te pszczoły powinny się rozwijać. O, widzicie, pajączek zdjęty. Drodzy Państwo, niewiele pociągnęły, niewiele. Także to różnicy nie zrobiło, to wszystko ciepłe. One nie są słabe. Troszkę ich jest. Niewiele wzięły.
Które wzięły, to wzięły, które nie wzięły, to nie wzięły. No mój docelowy cel to tak, żeby do litry syropu im dać, żeby to dały rady wziąć. Naprawdę, na świeżym syropie, nawet bez żadnych dodatków. Bardzo ładnie rodziny to mobilizuje do wiosennej pracy. No i ten efekt chciałem uzyskać, ale jeszcze i koledzy pszczelarze mi pisali, że dobrze jest dać miód rozmieszany z wodą w stosunku 1 do 2. Szalenie rodziny się dobrze na tym czują. No zobaczymy teraz. Jeszcze inni koledzy piszą, żeby dać parę kropel soku z czosnku. No ja nigdy tam ziołowych roztworów pszczółkom nie podawałem, tylko tyle co pryskałem jaskółczym zielem. A zobaczymy. Ta też nie wzięła. Ta też nie wzięła. Coś tam wzięte, ale niewiele. Można uznać, że nie wzięte. To jest zawilgocone tu. To znaczy, że rodzina pszczela coś tam kombinuje. Tak, tu jest zawilgocone to, o kurde, tu jest temperatura. Tak, że będę musiał jakoś to gniazdo, drodzy Państwo, teraz lepiej wycyrkulować. No i tu było pół litry dane. Po prostu nie miałem mniejszego słoiczka i tak bym musiał to rozporządzić. Zobaczymy, jak sobie tu pszczoły poradziły z tym pół litra. Czy ubyło coś, czy nic. No proszę Państwa, one pomału ciągną. One pomału ciągną. I nie wiem, czy teraz mam takie słoiczki, małe beczułki kupione na pół litry, czy nie założę wszystkim rodzinom, bez względu o jakiej sile, pół litra syropu 3 do 2, proszę Państwa, cukrowego, ale taki syrop to musi być jeszcze po rozpuszczeniu przygotowany, żeby się nie lukrowo, chyba się tak to nazywa. No i proszę Państwa, tym sposobem można im dać, o, tu na przykład wzięła mi taki słoiczek. Tym sposobem można pszczółki, drodzy Państwo, zmusić, po prostu zostawić na okres tych marcowych chłodów jakby z wodą z ula. No jeden kolega mi pisał, że do przerobienia syropu cukrowego pszczoły potrzebują dużo wody, bo latają. One latają, bo jest pobudzenie wziątku, ale raczej wody nie potrzebują, tylko raczej z tego syropu muszą wodę odparować. To jest, no, taka jest moja wiedza na ten czas, na ten temat. Może się mylę, nie przeczę. No innych rzeczy na ten temat nie czytałem niż te, które objawiam. No i teraz, proszę Państwa, w tej chwili już zrobiłem rozeznanie, jakby powiedzieć, w boju, jak te pszczoły potraktować pokarmem i postanowiłem, w poniedziałek ma być 16 stopni, po przeglądzie tych wszystkich gniazd założyć im po pół litry gęstego syropu. Nigdy nie wolno rzadkiego syropu, bo bez te słoiczki Twist lubi się wylać. Założyć ten gęsty syrop i czeka, co się będzie działo. No niestety z góry nie wszystkie rodziny mogą mieć te powałki z obejściem, bo to wyziębia mi te uliczki, gdzie w poszczególnych uliczkach jest czerw. Ja to każdą tą uliczkę, która jest obtulona wianuszkami pszczół, gdzie utrzymują temperaturę, to traktuję jako następny inkubator pszczeli, gdzie się ten czerw wygrzewa, dojrzewa. No zobaczymy, sytuacja jest niewesoła w mojej pasiece. Na pewno się pasjonujecie tym, czy te pszczoły przetrwają, czy nie, ale proszę Państwa, no tamtego roku przypadkiem 15 marca wyszedł mi taki odkład z 20 pszczołami i z matką, to przypadkiem. No i niestety to wszystko przetrwało. Ten okres wiosenny. Na względem tych 20 pszczół to te moje rodziny są dużo silniejsze. Tylko jest problem w tym, że one się nie gromadzą na jednej uliczce. One mi okłębiają miejsca w kilku uliczkach. To jest najgorszy problem. No bo miałem takie jedną rodzinę, proszę Państwa, w takim super ciepłym ulu, to nawet był ten ul, gdzie To był ten ul, gdzie pszczoły mi obkłębiły jedną całą uliczkę. Te, co przyzimowały, obkłębiły całą jedną uliczkę. To jest ul super ciepły. Wylotek na jedne pszczołę. Na maj miałem pełno ul pszczół. Ale to drugi raz w życiu chyba taki cud w mojej pasiece się nie zdarzy. No są, drodzy Państwo, różne przypadki, różne rodziny, różne matki. No i tu jest bardzo słaba rodzina, ale mimo to ona ma ten syrop i one coś kombinują, chodzą. Tam spod ula mi się wysypuje ocieplenie. Jak zdejmę ten syrop, czy ten słoiczek, to trzeba będzie ul nachylić, jakiegoś gipsu zrobić i tą dziurę załatać. Jak Państwu wiadomo, na marzec, na kwiecień przychodzą chłody, spadki temperatur w nocy, w dzień w granicach 4 stopni. No to będzie do tych moich słabych rodzin bardzo ciężko, a jeszcze ciężej będzie w tych ulach retro, pszczołom, nawet i silnym, no bo przy spadkach niestety kłąb będzie się zacieśniał, zwężał, może zostawać nawet czerw poza kłębem, a wiadomo, co się dzieje z zaziębionym czerwiem. Gdy później go pszczoły nie wyczyszczą, to jest, drodzy Państwo, zaczątek zgnilca. Te larwy się zaczynają rozkładać, przechodzić w różne stadiach, aż do zgnilca. To w podręcznikach jest wszystko opisane, może kiedy jak poczytam, to dokładniej opiszę, bo każdy <laughs> mówi na temat zgnilca. No zgnilec, zgnilec, zaraziły się. No ale ten zgnilec, to on etap powstania to jego jest, tego wirusa, bardzo daleki, od wiosny do lata. A jak już powstanie w danym ulu, to niestety to już się roznosi, już powstają ostre zakażenia w innych pasiekach, no bo to jest zaraźliwe. Także choroba zgnilca nie powstaje w lecie, tylko w lecie się już zarażają wyhodowanym zgnilcem. Niestety w mojej pasiece, moja pasieka od tej choroby na razie jest wolna. No będę w następnym roku próbował coś, no w tym roku, nie następnym, więcej popracować z tymi pszczółkami. No niestety, proszę Państwa, no na pewno troszkę jestem smutny z tego powodu, że mam tak marne rodziny, ale myśl powiedzenia, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. A może wszystko jeszcze będzie dobrze. Jak słabsze rodziny, to jest mniej kurowodu, mniej kłopotu z nimi.
I proszę Państwa, z tych badań, jak pszczoły sobie radzą z pobieraniem pokarmu w zimie, zrobiłem taką krótką relację, że nie zawsze pajęcznik, pajączek jest przeszkodą w pobieraniu syropu. I dzisiaj wniosek jest taki, że te rodziny pszczele pobierają syropek w bardzo powolny sposób, w sposób kontrolowany, który bardziej jest ukierunkowany na zapatrywanie tym syropem młodych pszczół we wodę do rozrabiania, rozmaczania tego pyłku, przygotowania papki do wykarmienia małych, niż na gromadzeniu w zapas. No niestety i niestety tym tropem muszę pójść po prostu teraz na ten okres wiosenny, może we wtorek, założyć wszystkim rodzinom po pół litry, obcieplić i niech im to stoi. No wiadomo, niektórym się wyleje, tak ostatnio założyłem, w dwóch rodzinach się wylą, no ale trudno, trzeba ryzykować. No ja przeważnie w lecie, gdy dawniej robiłem, to brałem wieczko normalne, takie metalowe, robiłem jedną dziurkę i wtedy to jakby pojenie pszczół tym syropem było pewniejsze, bo one tylko sobie wyciągały tą jednym otworem. To jakoś inaczej zawsze wyglądało. I może w tym roku dam zwykłe wieczka metalowe z jednym otworem i niech pszczółki sobie radzą. Nawet przy zakładaniu, gdy się przechyla ten słoik, to nie wylewa się na ramki tyle tego syropu. Ale z kolei syrop, który się wylewa przy podawaniu na ramki, no to pobudza tą rodzinę do pobierania syropu z tej butelki, bo one od razu na ramkach się zainteresują, że tu jest pokarm. No i tu pobudza pszczoły do szukania i penetrowania po prostu górnej części ula. I proszę Państwa, serdecznie się z Państwem żegnam.